W czasach, kiedy byłem uzależniony od gier, bardzo trudno było mi pohamować mój gniew. E, tak, bardzo często się przy grach denerwowałem. E, nie tylko przy Lidze Legend, e, chociaż przy Lidze Legend pewnie najwięcej. Pamiętam, przy Lidze Legend podarłem raz koszulkę, raz zniszczyłem ścianę e, w pokoju. E, no, wspaniałe czasy, ale przy innych gierkach single player, przy jakiś Sekiro, przy Bloodborne, pamiętam, co się denerwowałem. E, I pewnie było tego milion. E, I ja się denerwowałem, a moi rodzice myśleli, co się dzieje? Czemu, czemu to dziecko się denerwuje? Yy, Widzieli to wszystko i nie rozumieli, czemu ja się denerwuję przy komputerze. Yy, I kwitowali to słowami: uspokój się, to tylko gra. I wtedy dolewało to oliwy do ognia i jeszcze bardziej mnie rozsierdzało, ale teraz rozumiem, że mieli rację. Ja jestem Filip i chcę pomóc ci wykształcić zdrową relację z grami. To tylko gra. Ten zwrot ma wiele wymiarów i wiele znaczeń. Po pierwsze, to tylko gra, więc możesz przestać w nią grać, jeżeli sprawia ci ona negatywne emocje. I jest to bardzo, bardzo proste i bardzo jakby pierwsze, co się nasuwa, ale no wiadomo, że jak się jest uzależnionym, to nie jest tak łatwo od tego odejść, wchodzi to cała dopamina, cały system uzależnienia i nie jest tak łatwo, łatwo po prostu przestać grać, bo gdyby to było takie łatwe, to myślę, że nikt by nie grał, bo tyle szkód to wyrządza. Jeśli nie gram nałogowo oczywiście, bo od czasu do, od czasu do czasu w gierkę pograć jest fajnie, ale jest to bardzo logiczne, bo dajmy na to jakakolwiek inna czynność, weźmy wędkowanie na przykład, męskie hobby. Yy, czy, czy myślicie, że są ludzie, którzy wędkują, mimo tego, że sprawia im to, nie wiem, niesamowite negatywne emocje? Na przykład ktoś się wkurwia niesamowicie przy zarzuceniu wędki, to czy będzie to robił? No, no nie wydaje mi się. Pewnie są jakieś takie ewenementy, oczywiście pewnie ktoś mi napisze, że o, jego wujek albo jego dziadek tak ma, ale jest to zdecydowana rzadkość. Albo na przykład jeżeli kogoś wkurwia siłownia, to pewnie na nią nie chodzi i tak dalej, i tak dalej. A graczy, których gry wkurwiają, jest całkiem sporo. I nie wiem, pewnie nie ma badań na ten temat, ale gdyby zbadać jakieś grupy ludzi, które robią coś mimo tego, że ich denerwuje i oczywiście nie jest to obowiązkowe typu praca albo szkoła, to być może gracze wypadliby wysoko w tym rankingu. Po drugie, to tylko gra, więc po co się denerwujesz? Czemu tak to przeżywasz? To nie jest realny świat, tak myśleli nasi rodzice, ale dla człowieka uzależnionego, no to trochę, trochę to jest realny świat, bo być może spędza tam więcej czasu niż w tym realnym świecie właśnie i mózg zaczyna tak to odbierać. Dzieła kultury, do których gry należą, poniekąd służą po to, żeby wywoływać emocje. I sam przyznaję się, że nieraz płakałem na filmie, czy czytając książkę, czy nawet przy grze.
No to myślę, że furia, amok, agonia, agonia nie, furia albo amok nie są takim uczuciem, które powinno dzieło kultury wywoływać. Myślę, że nie ma książek, które potrafią wkurwić tak, że weźmiemy tę książkę i nią rzucimy o ścianę. Nie ma też takich filmów, chociaż są, są pewnie denerwujący bohaterowie, są denerwujące filmy, ale nie aż tak jak gry, bo no nie widziałem, żeby ktoś przejawiał takie zachowania podczas chłonięcia jakiejkolwiek innej części kultury niż gry. Wiadomo tutaj, że nie jest tak, jak była to nagonka, że gry sprawią, że nie wyjdziesz na ulicę i zaczniesz zabijać ludzi, albo że zostaniesz innym terrorystą. Ale gry, zwłaszcza kiedy wpadniesz w furię, no to trudno ci się kontrolować i możesz zrobić coś głupiego, tak jak właśnie ja, nie wiem, rozwalić sobie koszulkę, albo rozwalić sobie ścianę, albo co gorsza, ja się na przykład przygryzałem, jak się zdenerwowałem przy grach, robiłem robiłem tak o, do krwi, nigdy się nie przegryzłem na szczęście, ale no było to całkiem dziwne. Mogą ucierpieć twoi domownicy. Myślę, że bardzo rzadko się to zdarza, ale się to zdarza. Jak na przykład napisał ziomek w komentarzu, jak gdzieś go pewnie tutaj dam, że jego kolega, były kolega już, z matkę krzesłem uderzył albo tam rzucił w nią krzesło. No, takie rzeczy też się zdarzają i no jest to przykre, ale się tak zdarza, dlatego panujmy nad swoim gniewem, nawet przy grach. I po trzecie, to tylko gra, więc czemu wpływa na ciebie bardziej niż głos rodziców? Tak się pewnie zastanawiali oni. I wiadomo, że rodzice czasem potrafią zajść za skórę, czasem potrafią dać w kość i doświadczałem tego i nadal tego doświadczam. Rodzice nie są idealni nigdy. I czasem lubimy ich bardziej, czasem lubimy ich mniej, ale nie wyobrażam sobie scenariuszu, w którym jakiś zlepek pikseli, jakiś, nie wiem, coś stworzone przez twórców gier w tym przypadku, co jakby jest po to, żeby zarabiali kasę, miało większy wpływ na ciebie niż twoi rodzice, mówiąc coś. W sensie, no rozumiem, że rodzice mogą być lepsi, mogą być gorsi, ale jednak jakby wybieranie gier ponad rodziców, no, no hmm. Jeżeli tak robisz, to myślę, że mam dla ciebie złą wiadomość i możesz być uzależniony w całkiem wysokim stopniu. Wiadomo, że, no jak już powiedziałem, no wiadomo, że rodzice nie zawsze są idealni, ale jednak są to prawdziwi ludzie, są to byty z prawdziwego świata i jednak powinni cię interesować bardziej, powinni mieć na ciebie większy wpływ niż gry, które no tym prawdziwym światem nie są. I kiedyś rodzice właśnie dziwili się takim napadom furii w czasie grania, bo nie rozumieli tego, sami tego nie doświadczyli. Może gdyby przeczytali jakieś badania, doedukowali się w tym temacie, no to mogliby bardziej ci pomóc, jeżeli miałeś takie sytuacje.
Ale ciekaw jestem, czy na przykład dzisiaj albo w przyszłości, nie mam kontaktu z żadnymi rodzicami, czy jak to się zmieni? W sensie, czy będzie to bardziej tolerowane, czy właśnie rodzice może będą mieli większą wiedzę i będą wiedzieli, jak nad tym dzieckiem zapanować, które jest od gier uzależnione albo zaczyna się uzależniać. Bardzo mnie to ciekawi, jak, jak to będzie wyglądać, jakie będą trendy i być może się w to wgłębię kiedyś, bo jest to ciekawe, bo myślę, że rodzice mają duży wpływ na, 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 na uzależnienie od gier. Jak już nagrałem film o, o rodzicielstwie, o błędach rodzicielskich, jeśli chodzi o uzależnienie od gier. Pewnie ci go gdzieś tutaj dam w karcie. A jeżeli ty masz problem z uzależnieniem od gier i chcesz o tym pogadać, może masz jakiś specyficzny problem, który chcesz rozwiązać, no to możesz się ze mną umówić na konsultację, na rozmowę przez maila, możesz mi napisać właśnie maila o treści konsultacja albo rozmowa, a ja ci wyślę wszystkie szczegóły. Tymczasem będę cię żegnać, daj znać w komentarzu, co myślisz o tym filmie, daj znać opinią i daj znać komentarzem, czy ci się film podobał. A tymczasem ja cię żegnam i pamiętaj, weź życie w swoje ręce.